Siemaneczko YouTube, dzień dobry, słuchajcie, garść nowości ze świata gamingu, mianowicie mamy fleszyk o TV gry, kolejny. Jedziemy, 24 października, twórcy Scamu nie zebrali pieniędzy, więc robią inną grę.
Uszanowanie. Dziś czwartek, a ja zapraszam na Flesza, w którym m.in.
Siemanko, siemanko.
Denuvo narzeka, że nieuczciwi gracze narobili produktowi dużo smrodu, Ubi przekierowuje pracowników świeżo rozwiązanego zespołu do prac przy innych projektach, a Valve być może będzie musiał opodatkować transakcje na rynku Steam. Zasiałem ferment, więc zaczynamy. Na początku zeszłego roku studio CD Projekt Red rozpoczęło skierowaną do graczy inicjatywę o nazwie Red Playtesting. Dzięki niej chętne osoby mogą wziąć udział w procesie tworzenia gier, będąc swego rodzaju testerami.
Okej.
Wtedy akcja ograniczona była do siedziby w Warszawie, ale teraz oficjalnie ogłoszono poszerzenie programu o Amerykę Północną. Pozostałe zasady pozostają bez zmian. Aby się zapisać, należy mieć ukończone przynajmniej 16 lat
<laughs> Czemu 16, a nie 18? Co to ma znaczyć? Za moich czasów to było wszystko tylko 18+, nawet energetyka, jak sobie chcę kupić w sklepie, w Lidlu na przykład i idę do kasy samoobsługowej, stawiam sobie energola, no to kurde pani musi podejść, bo przecież głupi automat nie jest w stanie zweryfikować mojego wieku, nie?
i nie można być zawodowo powiązanym z branżą gier. Udział w programie jest bezpłatny, a w nagrodę uczestnicy otrzymają unikalne gadżety okolicznościowe. Testy odbywać się będą w Bostonie w stanie Massachusetts. Wygląda na to, że ogłoszenie jest w bezpośredni sposób powiązane z sequelem Cyberpunka 2077, bo za jego opracowanie odpowiedzialny jest właśnie zespół stacjonujący w Bostonie.
Kurde. Powiem wam tak, Cyberpunk, co by nie mówić, mam. Na premierę kupiłem, nie przeszedłem do dzisiaj, mam też dodatek, nawet do niego nie doszedłem. Grałem chyba ostatnio w grudniu, czyli prawie już rok temu. Bawię się, to jest złe słowo, ale <laughs> bawiłem się nieźle. I naprawdę mam jakiś dziwny sentyment do tej gry, na zasadzie świat tutaj przedstawiony jest zajebisty i myślę, że to bardzo się do tego przyczynił też ten serial animowany, w sensie anime Edge Runners. No był genialny, jak to wyszło, to ja w jeden dzień prawie to obejrzałem, nie? Non-stop siedziałem i oglądałem.
Dzięki temu nowa gra ma być autentycznie amerykańska.
No i też rzeczywiście Keanu Reeves tutaj grał pierwsze skrzypce, tego nie można odmówić. I wydaje mi się, że dzięki niemu też to miało taki impact na całą jakby branżę. No bo no powiecie, jak słyszycie Cyberpunk 2077, to pierwsza postać jaka wam się przed oczami pokazuje. No jak nie powiecie, że ktoś inny, a nie John Silverhand, to nie uwierzę, nie?
Ostatni patch do gry Warhammer 40 000 Space Marine 2 zebrał sporo negatywnych opinii ze strony graczy, głównie ze względu na zmiany związane z poziomami trudności.
O!
Deweloperzy zdecydowali się wypowiedzieć w tej sprawie i wprowadzić odpowiednie
A coś słyszałem. Mam Warhammerka i w wolnej chwili sobie usiądę i tam 30 minut postrzelam. Świetnie się gra, świetny feeling, polecam każdemu prawdziwemu facetowi. Bo to jest najbardziej męska gra ostatnich lat podobno, nie?
poprawki. Dmitrij Grigorienko, czyli reżyser gry, zapewnił, że opinie fanów dotarły do zespołu i po ich przeanalizowaniu postanowiono lepiej dostosować balans. Wprowadzono więc m.in. poprzedni spawn wrogów Extremis na łatwym, przeciętnym i znaczącym poziomie trudności, a także zwiększono obrażenia niektórych broni. W trybie Lethal usunięty zostanie system Tide Formation. Łatka o numerze 4.1 zostanie wprowadzona już dzisiaj. Do tego twórcy planują w pierwszych miesiącach 2025 roku uruchomić publiczne serwery testowe, aby uniknąć podobnych potknięć w przyszłości.
Powiem tak, oni mają tak zajebiście otwarte pole do popisu i manewru, żeby rozwijać sobie tego Space Marina 2, że to jest głowa mała. Jak sobie weźmiemy, bo to jest, gdybym miał to do czegoś porównać, to do Helldiversa 2. Z jednym wyjątkiem. Helldivers 2 ma więcej takich, jak to powiedzieć, jest bardziej nastawione na takie przypadkowe, nieprzypadkowe taką, wiecie, zabawę pokroju, że no tutaj cię zajebałem granatem, rakietnicą, tutaj coś takie bardziej z jajem. Tutaj jest to bardziej takie poważne podejście do tego, co nie? Ale jedna i druga produkcja ma zajebiście otwartą furtkę do dodawania nowego kontentu, najlepiej bezpłatnego w patchach, mianowicie nowe misje kooperacyjne, nowe tam. W Helldiversach w ogóle to jest fajnie zrobione, bo wiecie, dołączacie się do jakiejś planety losowo, to pach, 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 bo tamta gra na tym polega. Tam nie ma singla, tutaj single player z kampanią zajebistą de facto jest, no nie? Ale też w Space'ie mogliby i pewnie będą to robić, tworzyć, wrzucać nowy content w patchach, nowe misje, obiektywy i tak dalej, nie? A dodatkowo ma tutaj jeszcze multi, takiego jak Gears of War 1. W ogóle do Gears of War 1 to jest podobne bardzo.
Menedżer produktu Denuvo Software Andreas Ullmann twierdzi, że źródłem wielu niepochlebnych opinii na temat oprogramowania firmy są piraci. Ullmann udzielił wywiadu
Kurwa widzowie, wydało się. Jestem piratem. Tak, jestem piratem, bo źle mam złe zdanie o Denuvo. Bo to dokładnie o to mi chodzi, że ja nie mogę przez to zarabiać kokosów, jak Denuvo jest, na przykład jak będzie w Cywilizacji 7. Bo wcale nie chodzi o to, że gry gorzej po prostu chodzą na kompach, są problemy potem z wydajnością tych produkcji i ogólnie trzeba mieć podpięcie do internetu i nie można sobie grać na przykład w pociągu. W ogóle o to nie chodzi, tylko o ten pitos.
Tylko ten piracki pitos.
Serwisowi Rock Paper Shotgun po tym, jak po 2 dniach od otwarcia firma musiała zamknąć swój serwer ze względu na falę nieodpowiednich treści.
Kurwa, debil.
Twórca ogłosił, że cała ekipa nie pozwoli na dalszą toksyczność w swoim kierunku. Według niego zła reputacja Denuvo wynika z tego, że program jest po prostu skuteczny. Źródłem całego hejtu są zaś według niego gracze, którzy przez zabezpieczenia nie mogą korzystać z pirackich wersji gier. Deweloperzy wielokrotnie odrzucali też zarzuty, że oprogramowanie powoduje problemy z wydajnością, a Ullman zauważył, że badanie na temat wpływu piractwa na przychody twórców budzi w graczach przekonanie, że oprogramowanie Denuvo pozwala zarobić korporacjom jeszcze większe pieniądze. Według niego nie wygląda to jednak tak prosto, bo wydawcy i deweloperzy muszą zainwestować pieniądze z góry, a następnie odzyskać je
Znaczy, kurde, w ogóle mówienie w dzisiejszych czasach, jak jest tyle różnych promocji, w ogóle już <laughs> to nawet statystycznie wychodziło, że i tak gry nie są jeszcze tak drogie, jak powinny być w ramach tego, jak inflacja poszła do góry, ale mówienie, że kurwa, że piraci narzekają, że ludzie narzekają, bo chcieliby to mieć jakby za darmo i tak dalej, no gdzie, no gdzie, no czemu? Przecież wiecie, kiedy ostatnio jakąś grę spiraciliście? I to tak serio.
w ciągu kilku pierwszych tygodni po premierze. Wczoraj mieliśmy okazję po raz pierwszy usłyszeć polskie wydanie remake'u Gothica i zdaje się, że większość fanów była bardzo zadowolona z tego, co słyszy i z tego, co zostało zaprezentowane. To jednak nie koniec dobrych wiadomości w tym temacie, bo okazało się, że za rodzimą lokalizację owej gry odpowiada firma Albion Localizations.
Co znaczy większość? Ile?
Jej szefem jest Ryszard Rysław Chojnowski, który pochwalił się tą informacją w serwisie X, tudzież Twitter,
Okej, całkiem spoko, pod warunkiem, że nie będzie Gromasza Piekurycza i Jane'y Dumnej bardziej.
odpowiadając też na kilka pytań fanów. Dzięki niemu dowiedzieliśmy się, że firma odpowiada zarówno za polski dubbing, jak i napisy. Niewykluczone, że w roli Blizny usłyszymy Michała Klawitera, który przez wzgląd na swój udział w Kronikach Myrtany pasuje do tej roli jak nikt inny. Nie wiadomo jednak nadal, kiedy poznamy pełną polską obsadę remake'u Gothica i tej informacji należy spodziewać się bezpośrednio od aktorów lub firmy Plaion Polska.
Niezła zdobycz.
Wczoraj na Steamie zadebiutowała polska gra Age of History 3, za którą odpowiedzialny jest pojedynczy deweloper Łukasz Jakowski.
Ej!
Produkcja spotkała się z bardzo dobrym przyjęciem. Na Steamie jednocześnie bawiło
Kurde! Widzowie, zobaczcie, jaką my mamy One Man Army w kraju. No, gigaczady same, Manor Lordsy, jedna osoba. Age of History 3, jedna osoba. I to jeszcze 40 zł Grand Strategy, kurwa. Ja muszę się chyba tym zainteresować, no. Nie przepadam za tego typu bardzo historycznymi rozgrywkami. Gra się nazywa Age of History, no ale kurde, no Polaka nie wspomóc, trzeba będzie chyba tam sprawdzić, nie?
się w niej prawie 8 tysięcy graczy, a na ten moment 89% z ponad 1500 opinii jest pozytywnych. Age of History 3 to dosyć niszowa produkcja z gatunku Grand Strategy, w której postawiono na rozbudowane możliwości prowadzenia wojen i podboju wirtualnego świata, a nie wizualne wodotryski.
Jak Crusader Kings? Nie. Jak Europa Universalis.
Mimo to gracze porównują produkcję nawet do gier Paradoksu, a negatywne opinie dotyczą przede wszystkim braku samouczka, co nieco utrudnia rozpoczęcie zabawy z serią.
Uuu. Ej, porównywanie do gier Paradoksu i potem narzekanie, że jest jakby brak samouczka, no to się trochę gryzie, no bo przecież albo porównują do Paradoksu, gdzie te samouczki <laughs> no nie są pierwszych lotów i tak dużo jest potem niewiadomych i trzeba to sobie samemu odszyfrowywać, albo kurde, no nie porównują i wtedy narzekają, no.
Co najważniejsze, Age of History 3 dostępne jest za jedyne 43 zł i to w pełnej polskiej wersji językowej.
Oksymoron taki. U, to 43 zł, a tam było 40 napisane.
Jeśli jesteście więc fanami tego typu rozgrywki, to zdecydowanie warto się tej produkcji <clears throat> przyjrzeć. Za dokładnie tydzień będziemy mogli już grać w Dragon Age The Veilguard. Warto więc przyjrzeć się zainteresowaniu produkcją na Steamie.
O Boże. Ciekaw jestem, jak pójdzie im ta sprzedaż i zakładam teraz tutaj, jak siedzimy i oglądamy sobie ten materiał, że to będzie gwóźdź do trumny BioWare'a.
Przedsprzedaż tego RPGa prezentuje się na ten moment nie najgorzej. Pod względem preorderów nowy Dragon Age zajmuje obecnie czwarte miejsce.
Aha.
Ustępuje on jednak w tym takim
Ale Diablo 4 na przykład też się nie najgorzej sprzedawało, jak wychodziło. Wiemy o tym, prawda?
grom jak Sonic X Shadow Generations, Romance of Three Kingdoms Remake oraz Call of Duty Black Ops 6. Biorąc pod uwagę obecne na rynku tytuły, Dragon Age plasuje się dopiero na miejscu 21. Nie jest to co prawda bardzo zły wynik, ale lepiej od niego radzi sobie na przykład Dragon Ball Sparking Zero, EA Sports FC 25 czy też TCG Card Shop Simulator. Tuż
TCG Card Shop Simulator, co? To brzmi jak Znaczy czekajcie, no to brzmi dokładnie tak, jak tytuł gry się jakby mówi. Symulator sklepu z kartami kolekcjonerskimi. Kurde, muszę się temu przyjrzeć, bo to jest takie już strategiczne. To moje klimaty. Moje klimaty.
za nową produkcją BioWare znajdziemy natomiast m.in. NBA 2K25 czy też Space Marine 2. Zobaczymy, czy premiera gry namiesza coś jeszcze w tym zestawieniu.
Ciekaw jestem ocen, jakie będą.
Wczoraj informowaliśmy o pojawiających się pogłoskach, według których Ubisoft rozwiązał zespół odpowiedzialny za Prince of Persia: The Lost Crown. Owe informacje potwierdza też
Słyszałem o tym i najlepsze w tym wszystkim jest to, że rozwiązali zespół, który wypuścił de facto najlepszą grę ze wszystkich, jakie do tej pory wypuścili w tym roku.
No bez kitu. Prince of Persia, ten najnowszy, jest dobrą grą, dobrą platformówką, ładną, dodatkowo fajną i nie za długą, czyli jak to powiedzieć, usiądziemy sobie tam 10 czy 20 godzin. Wiem, że spore widełki podałem, ale w tyle jesteśmy w stanie ukończyć, gdzie kolejne na przykład Assassin's Creed są na 100 godzin, czy nawet 150, a co z tego, jak macie pseudo otwarty świat i masę znajdziek i tonę powtarzalnego kontentu. I oni ci debil... Nie mogę tak mówić, bo są odpowiedzialni za Olden Erę, za którą trzymam kciuki, więc proszę Ubisoft, nie spierdolcie tego i tamtego zespołu nie ruszajcie, po prostu.
Też branżowy dziennikarz Tom Henderson, który w ostatnich czasach dość często odnosił się do doniesień w temacie Ubisoftu. Według niego osoby pracujące nad ostatnim księciem Persji w większości nie zostały zwolnione, ale przeniesiono je do trzech różnych projektów. Są nimi odpowiednio Beyond Good and Evil 2, Project OVR, czyli kolejna główna odsłona serii Ghost Recon, oraz Project Steambot, czyli remake Raymana opracowywany w Ubisoft Milan.
Czyli ciągle powstaje Beyond, okej?
Znaczna część zespołu została przeniesiona do pracy nad pierwszą z wymienionych tu gier. Ciężko powiedzieć, jak bardzo wpłynie to na owe projekty, ale fani tych trzech marek mają nadzieję, że Ubisoft wie, co robi i wkrótce będzie nam mógł przedstawić efekty swoich prac.
Okay? No dobra, ten moment akurat co odpuścili pod koniec to cringe'owy był, ale ogólnie sama gra jest naprawdę spoko.
Okazuje się, że Valve może wprowadzić lokalne opodatkowanie do transakcji przedmiotami na Steamie. Twórca serwisu SteamDB Paweł Djundik przekazał, że platforma miałaby pobierać opłatę za handel wirtualnym ekwipunkiem narzuconą przez lokalne organy regulacyjne. Według niego zostanie to póki co wprowadzone tylko w wybranych stanach USA, a opłata byłaby raczej pobierana licząc od każdej transakcji, a nie od wartości przedmiotu. Jednak jeśli faktycznie uda się to wprowadzić, to opodatkowanie takich transakcji w innych państwach jest tylko kwestią czasu. Jest to naturalnie dość kontrowersyjny temat, o którym mówi się już od lat. Wiele osób twierdzi, że tak duży rynek potrzebuje jakichkolwiek regulacji, a wprowadzenie opisanej funkcji może wskazywać, że sielanka handlarzy wirtualnym dobytkiem może zostać nieco ukrócona.
Niech oni się wezmą za te wszystkie keydropy, jedne gówna, nie. By tu się opodatkowali, jak skrzynka nam dropnie jedna na tydzień, sobie zarobimy od złotówki do 10 zł, to nam jeszcze opodatkować, kurwa, będą chcieli, nie? A czekaj, jednak coś z keydropem zrobili chyba. <laughs>
Twórcy The Day Before nie odpuszczają. Po tym, jak okazało się, że ich najnowsza zbiórka na Kickstarterze nie cieszy się zbyt dużym zainteresowaniem,
O Boże, to... Ja pierdolę, bo się zastanawiałem, twórcy Scamu nie zebrali pieniędzy, więc robią inną grę. The Day Before to są ci skamerzy, co zbierali naprawdę tonę siana, plus jeszcze oferowali, jakby chcieli, żeby ludzie testowali ich grę za darmo, w ramach podziękowania, żeby to robili pro bono, nie?
że biorą udział w jakimś zajebistym przedsięwzięciu, oni się tam chwalili, że tak, że się dobijają po prostu do nich drzwiami i oknami. No i wyszedł z tego jeden wielki chuj, gra też się tak przedłużała, zapowiadała się naprawdę hype, ludzie złapali. Ja na szczęście nie, bo jestem odporny, co nie? Ale kurde, i teraz jeszcze zbierają...
Postanowili jednak zrobić inną grę. Przypomnijmy, że niecały miesiąc temu deweloperzy ogłosili swój powrót, poprosili o drugą szansę i zapowiedzieli nową produkcję – Escape Factory. Teraz jednak oznajmili, że zgodnie z życzeniem graczy poświęcają swój czas na stworzenie horroru akcji o nazwie Items, a Escape
Nie, no zajebiście, zajebiście. Oskamuj ludzi. Zajebiście, nie mogę. Oskamuj ludzi na pieniądze. Nie wydaj produktu, na który oskamowałeś. Odczekaj trochę. Wróć pod tą samą nazwą firmy, pod tymi samymi, nie wiem, nikami i tak dalej. Otwarcie powiedz, że prosisz o drugą szansę, otwórz drugą zbiórkę na swój kolejny produkt <laughs> i bądź zdziwiony, że ci nikt nie płaci. <laughs>
Factory popadnie w zapomnienie. W momencie, gdy powstanie demo gry, studio wystartuje z kolejną kampanią na Kickstarterze, aczkolwiek w rachubę wchodzą też inne metody finansowania produkcji.
Ja pierdolę.
Jedną z nich jest plan wydania co najmniej dwóch gier mobilnych, z których fundusze miałyby wesprzeć proces powstawania Items.
O!
Jak myślicie, czy ktoś im jeszcze wierzy? Na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę.
Ej, chwila, chwila, stop, Kuba, ale czemu ty nie powiedziałeś o najważniejszej premierze dzisiaj? Przecież dzisiaj wychodzi ekranizacja Yakuzy.
A to nie miało na Zoomie lecieć?
Okej. Dobra, no jak zwykle fajne newsy, fajne newsy. Pośmiałem się. Nie no, masakra. Jeżeli, kurde, naprawdę debile uważają, że mogą sobie pod tą samą nazwą, że ktoś im jeszcze zaufa, no to ja życzę tylko powodzenia, co nie? Naprawdę. No a propos denuvo, drogi Firaxis, z tego miejsca chciałem tylko powiedzieć, że cała nasza niechęć odnośnie tego, że chcesz do Civ 7 wprowadzić denuvo, nie wynika z tego, że jesteśmy piratami i chcemy piracić gry. To po prostu chcemy, żeby tam poprawnie one działały i żebyśmy nie musieli cały czas być podpiętymi do sieci. Dziękuję za uwagę. Tyle ode mnie, słuchajcie, jeżeli się wam podobało, to zostawcie lajka lub łapkę w górę, chociaż to jest to samo, subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!